No i tyle z pięknych widoczków na dzisiaj. Dzisiaj się wschód nie udał. Dobra, plan na dzisiaj jest taki, że jak się robi chłodno, to czego trzeba szukać? To czego trzeba szukać? Jak się robi chłodno?
Ciepła.
Ciepła, czyli
Gorących źródeł.
lecimy sprawdzić miejscowe gorące źródełka. Taka ciekawostka na stacji. Wjeżdżasz, patrzysz, euro 85 w tym momencie. Podjeżdżasz dalej, patrzysz 2,03. Okazuje się, że to jest opłata za to, że pan ci naleje sam do tego baku. Ale możesz wybrać. Także nalaliśmy za euro 85, ale sami. <laughs> Dobra. Przyjechaliśmy pod pierwsze testy. Byliśmy tutaj kiedyś, ale pamiętam, że była zimna woda w gorących źródłach, więc tak no średnio, nie? Patrycja, powiem ci tak, nie paruje.
No.
No jest ładnie tak jak było,
Tam nie jest ona lodowata, ale nie.
ale zrób test. Ale sprawdziłaś.
Zrobiłam, no.
O, dobra. Dobra, czyli tu się nic nie zmienia. Ta woda to jest zawsze zimna. <laughs> Jak to się nazywa?
Bagno San Vignoni. Czy jakoś tak. Nie wiem, czy to dobrze wypowiedziałam.
To jakieś tam bagno w każdym bądź razie, nie?
To jest bagno.
No.
Patrz, jak to jedzie po tej stromiźnie.
Lody śmietankowe popijane gorącą kawą. <clears throat> To jest taki całkiem nowy smak taki. Polecam sprawdzić.
Patrycja mówi, że dzisiaj obiad będzie robić. To ja się zajmę usterkami, które tutaj towarzyszą od pewnego czasu. Pierwszym z nich jest kamera, która przestaje działać. To jest niewskazane. A dokładnie to się po prostu włącza, włącza i po chwili się wyłącza. Czyli jakoś traci sygnał. Tutaj jest gdzieś wtyczka, zobaczymy, czy tam coś nie działa. No, to już wyjęte. To się tutaj łatwo wyjmuje, wystarczy w dwóch miejscach coś podłożyć. No i to jest taka wtyczka, która spina to wszystko. No i niestety ona to w sumie była dobrze spięta, więc to pewnie nie pomoże. Czyli druga opcja to, że po prostu kamera wysiada raczej, więc zobaczymy. Ale i tak jak na chińską kamerkę za chyba 15 zł to długo wytrzyma. Kolejna sprawa to, co pewnie niektórzy już zauważyli, że jeśli włączamy kierunkowskaz w prawo, to mamy błąd. A jest to spowodowane tym, że to lusterko nie jest oryginalne. Niestety zamiennik ma już jakoś inaczej pomyślane wejście tam żarówki i nie mieści się odpowiedniej wielkości żarówka, co powoduje, że cały czas jest błąd. I żeby tego błędu nie było, to ja mam tutaj taki oporniczek zamontowany. No i stawiam, że on się pewnie tutaj coś przez to wstykać, więc to jest do sprawdzenia. No i tak jak myślałem, jeśli go tam przytrzymam, to jest w porządku. Ale jeśli go puszczę, to zaczyna mrugać. O, już mamy błąd. Dobra, wyjąłem całą tą wtyczkę stamtąd. Jakoś to później muszę wpiąć. No i tutaj na żółtym i niebieskim, jeśli by ktoś potrzebował. Chociaż nie, to się może nie zgadzać, bo to już jest wiązka od zamiennika. Czyli oryginał będzie miał coś innego. No w każdym razie tutaj jest włożony oporniczek. To jest jakieś 10 ohm. I to już wtedy niweluje błąd. Dobra. Teraz jest tam na sztywno. To wpięte. I nie ma błędu i mruga w odpowiednim tempie. Tada! A propos, jeśli to by ktoś chciał kiedyś otwierać, to istotne jest, żeby od tej strony zaczynać, nie od tej. Już kilka takich rozbierałem i widać było, że wcześniej ktoś zaczynał od złej strony. Bo tam jest wtedy wyrwane mocowanie. Także od tej strony i tak samo jest po tamtej stronie. Dobra, Patrycja też swoje ogarnęła. Co my dzisiaj jemy, Patrycja, powiedz nam.
Makaron z cukinią i z piersią z kurczaczka. W sosie curry. Takim troszkę oszukanym.
Okej.
Tylko ostre mi wyszło, ja nie lubię.
Kurde, gorące.
Pochuchaj.
Stanowczo stwierdzam, że to jest dobre. Ty co, będziesz robić przepis z tego?
Ale że gdzie przepis?
Czy będziemy robić z tego ten?
Na YouTubie?
Nagrywać?
Możemy jakieś nagrać.
Tak?
Mhm.
Ewentualnie jeszcze zrobimy ze 3 razy, zobaczymy, czy przeżyjemy i tak dalej i potem udostępnimy. Tak to wygląda z góry, prawie z góry. Jeszcze jest troszkę wyżej. O, Patrycja, tu masz prywatny basenik taki, o, taki tam.
Mhm.
Pewnie w nim jest ciepło.
Mhm. No ta woda na pewno nie jest taka lodowata, nie? Tylko to nie jest ciepła woda.
Same młyny były. Tu jeszcze stoją młyny, tam na dole tylko koła zostały. Oni tutaj na tym spiętrzeniu to tak 4 razy wykorzystali tą samą wodę. Tutaj napędzało jedne młyny, poniżej drugie, a na samym dole jeszcze jeden. <laughs> Co, Patrycja, idzie się kąpać o 6 rano?
Już otwieramy.
O 6 rano będzie taka temperatura, że ta temperatura w tym
Wodę będzie wydawała ciepło.
będzie ci się wydawała ciepło.
A zobaczymy rano.
Patrycja, to jak jest z tymi pomidorami?
No takie turlają się cały czas wszędzie, spadają mi z mebli.
Patrycja właśnie stwierdziła, że okrągłe pomidory są do dupy.
Wolę te podłużne, one tak szybko nie spadają z mebli.
<laughs> To są rozterki van life'u. A nie zawsze ten blat jest równo.
No właśnie, taki tamten to wróci w tą stronę i się nie sturla, a ten spada. Ty tego nie rozumiesz.
Godzina 6:02. Piesek o 5:25 uznał, że on już musi wyjść. No ale skoro już wstaliśmy, nie? Idę zobaczyć, jak tam stan wody dzisiaj. Kurde, lodowate.
Stanowczo to jest ten rodzaj ciepłych źródeł dla morsów chyba. No dobra, może aż taka zimna nie jest. Ale nie jest to woda tego typu, że jest zimno i człowiek ma ochotę się wygrzać w niej. <laughs> Te, gdzie w nocy też wstajemy o 5:20, tak? No, ti. A nasz plan dnia po wielogodzinnych debatach, <laughs> ustaleniach, poszukiwaniach jest taki. Idziemy znaleźć pralnię. Znaleźliśmy tutaj po drodze kilka. I co? Lecimy testować. Patrycja, pranie. Jezu, ale... Jezu, jakie szczęście.
Oczywiście tak, pranie to jest fajna sprawa.
Ile 15 pralek zapełnisz?
Nie, no myślę, że na razie to jest dwie.
Dobra.
Max 3.
Dobra, taki plan. Lecimy. Dojechaliśmy w jakieś miejsce. Tu jest jakiś plac kamperowy i nawet wygląda, że prąd jest na nim. Tam jest woda, zatankujemy sobie później. A teraz pójdziemy sprawdzić, czy ta pralnia tam funkcjonuje, co jest niedaleko. Idziemy jak cyganeria. 20 kilo prania będzie. <laughs> Coś, czego jeszcze nie było. Kosze na śmieci. Na kartę. Masz kartę? Wyrzucisz śmieci. Tada. Patrycja, zmieścisz wszystko tej pralki?
Jak nie zmieszczę, to <laughs> upcham. Nie, no zmieści się. Ta pralka ma 20 kilo.
Jak to w Van Life'ie, nie ma podziału na kolory.
Nie, u nas nie ma, my nie robimy czegoś takiego. Jak to się zamyka? Gdzie tak, o.
No i dobra, teraz najciekawsze. Uwaga. Patrycja oddaje 10 euro. O kurde, zeżarło. Ajajaj. O jest, pokazało, że ma 10 euro.
I teraz numer 2.
Dwójka.
Tak, bo my mamy numer 2 załadowany.
9 euro, okej. I co?
I teraz chyba musisz dać play, tak?
Tak po prostu. O, wydał wyrucha.
Ja się tam jeszcze. I teraz mogę zrobić play.
Pimpuś! Na obiadek mamy coś z wczoraj, tylko że dzisiaj z ryżem. Patrycja już prawie, no jeszcze tylko dwie torby, tak, układanko. No to tak jeszcze ze 2 godziny i ogarnięte.
Nieprawda.
Patrycja, dorzucić ci tu jeszcze coś na ostro?
Nie, bo to już wczoraj było tak ostro, jak się chodziło.
Ale ja tam celowo. Patrycja wyjęła swoje złote zasoby z Turcji.
Chałwę będziemy jeść. Turecką.
Bo co dzisiaj jest?
Jest piątek.
Piąteczek, piątunio, tak? Czyli już weekend. Co, Patrycja? Która chałwa lepsza? Grecka czy turecka?
Turecka.
Ale nie tylko dlatego, że jest tańsza. <laughs>
Nie. Przyniosłam kasztany.
Co za kasztany?
Jadalne.
Skąd wiesz, to jadalne?
Bo wiem, znam się. Rozróżniam normalne od jadalne.
Raz w życiu kasztany jadła i się zna.
Nie, ja jadłam już 3 razy i wiem, jak wyglądają. One mają takie inne upinki, są takie spłaszczone z jednej strony i inne mają tą kulkę na zewnątrz, co je teguje.
To ja ci upiekę, ale ty testujesz.
Mhm.
Dobra. <laughs>
Dobra.
Ta miejscóweczka, co tu stanęliśmy, ma takie coś, taki słupeczek. Kiedyś był płatny, ale albo to jest w sezonie zmienione, Albo nie wiem, o co chodzi. W każdym razie wszystkie te gniazdka działają, ale to nie działa. Tylko że oczywiście jak przeładowywałem rzeczy w tym roku, to zapomniałem sobie wziąć tego gniazdka. A tak prawdę mówiąc przez 2 lata mi się nigdy nie przydało. No i już, tu się przydało. Ale trochę improwizacji i też mamy. Także podepniemy się, podładujemy sobie na maksa akumulatorki, bo ostatnio szału nie ma z tym słońcem, a też za dużo nie jeździmy. Końcówkę mamy, ale tylko tą z drugiej strony. Ta jest potrzebna, żeby ją tutaj wziąć. Taki patencik, jak sobie schować kabelek z wtyczką, jeśli by miał deszcz padać. Pach, to odwracamy w drugą stronę. I to sprawdza się. Mały spacerek po mieścince. To jest tak cicho. O dobra, coś ci szumi. Takie uliczki fajne. Połowa z tych mieszkań to puste. Przez te rynny to za wiele nie płynie. Ewidentnie auta się nie mieszczą. Wszystkie takie płaskie.
Właśnie, nie to też to.
Dlatego później te włoskie auta tak wyglądają. No i okazało się, że tutaj na rynku jest takie Wi-Fi miejscowe, że odcinek, który przed chwilą wysłałem z auta, tutaj by wszedł chyba w 5 minut. Także zrobimy pineskę, jak ktoś jest w okolicy, może pokorzystać. <laughs> Bo my jeszcze pokorzystamy przez chwilę i idziemy, bo strasznie zimno się zrobiło. Taki fajny widoczek tutaj jest. Tam jest jakiś taki śmieszny zbiornik z wodą. Tu ktoś ma super ogródeczek. A tutaj można kupić. No, z takim widoczkiem. Co, Patrycja, bierzemy?
No nie wiem, czy nas stać.
Nie, nie wiem, czy tak do końca chciałbym siedzieć cały czas tutaj.
No.
No, ale ogólnie fajne. Takie nic z tego nizowego tak trafiona mieścinka. Jakby ktoś chciał, to proszę bardzo. Namiary są. My przyszliśmy do auta i uświadomiłem sobie, że przecież możemy spróbować czegoś takiego. To jest moja antenka, której wejście dorobiłem do tego modemu. Tutaj widać. A modem ma taką funkcję jak powielanie Wi-Fi, czyli znajdujemy sobie wtedy tą sieć. Pyk, udostępniamy i ten modem udostępnia to u nas, czyli po prostu mamy nadal internet, tylko że ciągnięty z tamtego Wi-Fi z miasta. I tym oto sposobem możemy teraz nadrobić trochę internetów.
Mamy internety, mówisz?
Patrycja, to dzisiaj wieczorem YouTube. <laughs>
YouTube? YouTube.
No i tak to działa.
No, woda się nam skończyła. Także mamy tak auto poustawiane, podpięte. Stoi na najazdach. No nie chce mi się nim tam przejeżdżać, tylko sobie w baniaczku przyniosę. Chlebek będzie. Toskańskie pieczywo jednak zniechęca. Jako że z przodu tam teraz nie ma za bardzo ciepło, to jest kolejne dobre miejsce do wyrastania. Patrycja ma przecież podgrzewaną ławkę, nie? <laughs> Nie, to tak z przypadkiem wyszło, bo tam jest boiler i tam biegnie ogrzewanie, w tej ławce jest bardzo ciepło zawsze. Patrycja, dlaczego przytulasz się do piwa?
Czy nie przytula? Ja mam wypadek.
To jest standard Patrycji, jak się nie skrzywdzi sama, to jest dzień stracony. Jak można przyrżnąć o ten zamek w drzwiach? Tak tylko Patrycja potrafi.
Normalnie.
Ej, także jeśli najbliższe odcinki będą z limem u Patrycji, to to nie jest moja wina. To ci nowe piwko?
Nie, to mąż mnie nie bije, tylko klamka.
Da ci nowe piwko? Zimniejsze? Aj, aj, aj.